Z ciemnej ziemi wstaję powoli, z ciszy, co była przed słowem. Niosę w sobie nowe imię, choć jeszcze go nie znam. Oddycham głęboko i życie oddycha we mnie. Przyszłam kochać, przyszłam przyjąć świat. Przyszłam pozwolić, by serce prowadziło. Przyszłam być domem dla tego, co rośnie. Przyszłam być przestrzenią dla życia. Jestem źródłem, które się otwiera. Jestem ziemią, co przyjmuje deszcz. Jestem ogrodem, w którym rodzi się światło. Jestem domem dla tego, co chce się narodzić. Moje ciało wie więcej niż myśl. Moje serce pamięta, zanim zapytam. Moja cisza jest pełna odpowiedzi. Moja obecność jest już spełnieniem. Jestem źródłem, które się otwiera. Jestem ziemią, co przyjmuje deszcz. Jestem ogrodem, w którym rodzi się światło. Jestem domem dla tego, co chce się narodzić. Nie muszę wiedzieć, dokąd to zmierza. Nie muszę widzieć, by dalej płynąć. Wystarczy, że ufam temu, co we mnie. Wystarczy, że jestem i pozwalam być.
Jestem źródłem, które się otwiera. Jestem ziemią, co przyjmuje deszcz. Jestem ogrodem, w którym rodzi się światło. Jestem domem dla tego, co chce się narodzić. Jestem. I to wystarcza, aby życie przyszło.